A ja witam was na mojej porannej, aktualnej rutynie. Lecimy. Jak widać, już trochę się spóźniłem i serdecznie panie otworzyły sobie już same. <clears throat> No i czekają już na nas jajeczka. Wow, i patrzcie, jakie ładne jeszcze. Takie piękne jajeczko mamy. Otwieramy jeszcze te gniazda, znoszą teraz we wszystkich, także potrzebne im są. <clears throat> No i całe dwieście dwadzieścia kur z tego kurnika właśnie wychodzi na wybieg.
Później witam się z pisklakami, żeby zobaczyć, czy wszystko ok. Otworzyć im budkę, zaraz będziemy działać z wodą. No i ogólnie sprawdzamy, czy e, <clears throat> no czy nic się nie stało, czy żaden nie padł, czy wszystko ok. Później wlatuje woda i jedzenie, ale póki co lecimy dalej. Dzień dobry. Witamy się z owieczkami. Patrzymy, co znów nabroiły. Tak, dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Jak dupką się smyra okłada. Dzień dobry, tak, dzień dobry, fruzince, witamy. Tak, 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 tak. O, tamta się drapie, a ta jest drapana. Mhm. Im się to podoba. I co? I co u was? Lecimy dalej. A teraz witamy się z trochę młodszym sortem, który wychodzi tutaj sobie na wybieg i wypuszczamy je. Tu mi starsze jeszcze weszły do środka, a powinny być z tymi w hali i wychodzą. Coffee. Dzień dobry. Jak już wszystkie zwierzęta mamy ogarnięte, to idziemy sprawdzić stan jajomatu, czy trzeba go uzupełnić i ile w ogóle jest jajek na stanie. Okej, pierwsze co podchodzimy i trzeba zebrać pieniążki, zobaczyć, ile tu wpadło, czy się zgadza ilość. No i zbieramy i liczymy wszystkie pieniążki, które są tutaj zapłacone za jajeczka. Idziemy sprawdzić jajomat. Jak już jesteśmy przy jajomacie, to sprawdzamy ilość, żeby zgadzała nam się w jajomacie. Jeżeli pieniążki zgadzają się jakby przelewami i gotówką tutaj, to jest fajnie, zresztą zawsze się zgadza. No i patrzymy na ilość jaj, zobaczymy, ile możemy donieść, ile mamy i ile jest sens donosić. Jak na razie mamy tutaj trzydzieści, tu trzydzieści, co daje nam łącznie sześćdziesiąt kofi, zapraszam cię, sześćdziesiąt jajek, więc trochę jeszcze tu doniesiemy, bo może zabraknąć. Także lecimy po jajeczka.
Ale najbardziej to cieszy karmienie tych maluszków, bo to jest niesamowite, że tak dużo ich jest i kurczę, ale się cieszę. Idziemy do nich.
Patrzcie, jak się te dzióbki cieszą. Ja im teraz dam je, te jajeczko tam i w ten, w ten czas ja tutaj korzystam. Wy, wykładam sobie kwokę i szybko ogarniam tą ściółkę, żeby chociaż ją przerzucić, zobaczyć, w jakim ona jest stanie. Patrzcie, jak, jakie kurcze, dobra, już ich nie denerwuję, dajemy im to. Patrzcie to, patrzcie to. Jak się rzucają. Niesamowite to jest, kurczę, niesamowite, naprawdę. My teraz wyjmujemy płytę grzewczą i przewracamy ściółkę. A przewracamy ściółkę w zasadzie co parę dni, ale akurat dzisiaj przypada, że zrobimy to im teraz. No i wygląda to tak, że patrzcie, pod spodem ta ściółka jest niestety mokra, więc trzeba im zarzucić świeżą, nową. Ta jest po prostu już do wywalenia, więc działamy. No i z takiej do takiej ściółki, patrzcie. Nie, z takiej do takiej, o tak. Dajemy im płytę grzewczą, zmniejszamy na sterowniku, trochę podwyższamy ją, zobaczymy, jak to wszystko wygląda i... No i co? I niech dalej się ładnie chowają. czterdzieści sześć sileczek, pisklaczków, sileczek. Patrzcie, jakie ładne, śliczniutkie. No i właściwie to już koniec dzisiejszej porannej rutyny. Jak widzieliście, przebiegło to dosyć sprawnie, chociaż może tak to wygląda na nagraniu, ale mimo wszystko robi się z tego no godzinka minimum, godzinka piętnaście takiego porannego obejścia. Wiadomo, czasami dojdą rzeczy jeszcze więcej, czasami jest ich mniej, czasami wyjdzie na to, że wszystkim wodę trzeba dać, nie wiem, wszystkim jedzenie. I to właściwie ciężko porównać dzień do dnia, bo codziennie jest, wygląda to inaczej, ale myślę, że pokazałem wam naprawdę fajnie i dosyć dużo. Także może lecimy jeszcze na koniec z pytańkami, które zadaliście mi na moim Instagramie, do którego was serdecznie odsyłam. Link macie w opisie. A ja dzisiaj tutaj z owieczkami będziemy odpowiadać na te pytanka. Lecimy. Pierwsze pytanko to, czy planuję mieć więcej jeszcze owieczek? Patrzcie, akurat są tutaj z nami. I powiem wam szczerze, że na razie nic takiego nie planuję, po prostu z tego względu, że mamy dwie takie kochane i no nie wyobrażamy sobie za bardzo trzeciej, e, czy to owce, czy barana, nie, raczej nie, bo ciężko, nie przechodzi nam to z Werą przez jakby przez głowę, jakby to miało wyglądać. Póki co jest mega fajnie, one są we dwie, się tak uzupełniają.
No ale na pewno we trójkę by było jeszcze im raźniej, także może dajcie znać, co by, jaka by to mogła być owieczka, może pomyślimy, zobaczymy, czas pokaże. Również nurtuje was, kiedy wstaję, o jakiej godzinie i właściwie kto pierwszy je śniadanie. Czy kury, czy, czy zwierzęta ogólnie, czy ja. E, powiem wam tak, wstaję z reguły o godzinie teraz siódmej, wcześniej wstawałem zawsze trochę później, w granicach tej dziewiątej, ale teraz staram się, żeby te wszystko, wszystko było ogarnięte, żeby pewne rzeczy posuwać do przodu i e, mniej więcej jest to godzina siódma, czasami szósta, zależy. E, no i z reguły pierwsze jedzą kurki, owieczki i reszta zwierząt, a później zaraz po tym lecę ja na śniadanie do domu. Tam jem i znów przychodzę tutaj do nich ogarniać, czy to nagrywać i to różne rzeczy. E, także odpowiedź jest prosta, mniej więcej siódma, no i zwierzątka są jednak pierwsze. No i jeszcze macie pytanka, które właściwie też się nad tym zastanawiam, ale czy te sileczki, piękne pisklaczki, które widzicie właśnie na załączonym obrazku, czy one będą możliwe przez was do nabycia? Raczej będą, ale chcę je jeszcze odchować, żeby jeszcze trochę podrosły i najpewniej będzie forma również wysyłki zwierząt, ale to musi najpierw być odblokowane przez oczywiście Pocztex, więc czekamy na to. No i póki co one też muszą jeszcze podrosnąć, żeby przez tą wysyłkę mogły bezpiecznie przejść. Także czekajcie, czekajcie, śledźcie mnie na Instagramie, a tam na pewno będę informował, także lukajcie, link w opisie, no i tam na pewno będziecie mogli je dostać jako pierwsi. Serdecznie zapraszam, naprawdę są ślicznusie. Na pewno kilka nie oddam, bo jest za ładnych. <laughs> No i również pytacie się, czy jakieś jeszcze rasy ozdobne kurek, drobiu będę hodował. Powiem wam, szykuje się coś fajnego, ale do tego potrzebuję czasu i musicie mi dać jeszcze kilka tygodni. E, ale zobaczycie to i będziecie częścią tego również na tym kanale. No i co? Tyle mogę zdradzić, także zostawiajcie koniecznie suba, łapeczkę w górę i lecimy po więcej ras drobiu. Ale to już niedługo, więcej wam nie zdradzam. Kończymy temat, dziękuję, że byliście w mojej porannej rutynie. No i tak ona się prezentuje, myślę, że dość fajnie, kolorowo, barwnie i przyjemnie. To najważniejsze, lubię z tymi głuptasami współpracować, także życzcie mi powodzenia w dalszych rutynach. No i co? Rozważamy kolejną rutynę, czyli może jakaś wieczorna. Zostawcie półtorej tysiąca łapek w górę i nagrywamy. Siemaneczko, cześć wam.